Powiem wam, żebym wjechał, ale butów, znaczy to, że się tu ubrudzę, to pół biedy, ale buty mam na co dzień, wiesz? Ubrałem.
Nagrywasz?
No.
No to czego nie nagrałeś mnie, jak tam jadę?
Nagrałem cię, wjeżdżałeś.
Tak, ale daleko.
Kurde, mnie tak to lusterko denerwuje.
To dawaj jeszcze raz.
Jak nie w tą, to w tą się obraca.
Próbuję zawrócić.
No. O kurwa. Ja pierdolę.
Derpity derp derp. Derp derp diddy derp. Derp derp diddy derp.
Co?
Kurwa, stanąłem sobie źle. Ja muszę sobie kurwa skarpetki założyć. A wiesz, że ja mam lęk takiego czegoś wchodzić, bo ja nie wiem, czy tam jakiś kurwa nie ma tych
Nic nie ma, to jest fajnie, Grzesiu.
No nie ma nic, kurde, tam.
gryzoni. No mówię ci poważnie, ja mam taki lęk jak chuj. Ja powiem ci, że prędzej to bym w butach weszedł tam niż na boso.
Tu się pewnie kiedyś ludzie kąpali. Ale Jacek, patrz, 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 jak idę na dno, ej.
No! Ja tej dziury tam w ogóle nie widziałem.
Patrz.
Ja nie widziałem, że tam w ogóle jest.
Kurwa.
Dobrze, ja zdążyłem go wyłączyć, nie?
Tu jest, patrzcie ile wody, tu jest pewnie jeszcze.
Ja go zgasiłem.
No tak, bo byś kurwa do, pociągłoby ci do tego.
No. No.
Teraz, teraz musisz go fajnie wziąć, trzeba go wygrzeć.
Wyskoczyłem, to on wypłynął, nie?
Teraz już nie odstawiaj go, bo musi ci wszystko odparować. Z tłumików, z tego wszystkiego. Trzeba jeszcze...
Tam jest sucho. A z tłumików jak naleciała woda, to para wyleciała już.
Ale... Kurwa.
Już się było, widziałem, para wyleciała, jak odpaliłem, nie?
Kurwa, masz Jacek, ty to masz...
No ale tu było wody tak, jak jest ten ślad tam taki mokry. To tyle było wody wcześniej, jak przyjeżdżałem. Ja pojechałem prosto i tam wyjechałem, nie?
Mhm. Mam sobie dzisiaj nogi pomoczy.
A gdzieś tu nie ma woda już.
Ja się kurwa nie wiem czemu ja się boję w takim kurwa czymś chodzić.
Ale mam nie chcę mówić, ale
A ja nie wiem co tam kurwa jest, czy jakiś kurwa nie ma.
tu jest głęboko, Jacek. W tym miejscu, widzisz?
Jeszcze głębiej?
Tu ja pierdzielę.
Muszę zobaczyć, telefon nie zamarł.
To się kurwa nagrywa teraz wszystko, panowie.
No to nagrałem to było wszystko.
Nagrałem, to dawaj jeszcze raz spróbujemy.
To już jest filmik, kurwa, możecie to wysłać.
Jeżeli spożywamy alkohol, nie pijemy.
W tym roku będzie się działo wiele więcej. Widzimy się już wkrótce.
Subskrybujcie nasz kanał i pierdolnijcie dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco.